Trenerze, Dawid wraca do drużyny. Już oficjalna informacja.
Tak, oficjalna, wczoraj przyleciał, dzisiaj na treningu, także w niedzielę będzie przygotowany do grania.
Trenerze, Dawid wchodzi rozumiem, do pierwszej piątki. To się okaże na treningach.
Znaczy, nieważne gdzie wchodzi, na pewno go wkomponuje tam, gdzie to ma największy sens, także gdzie będzie najlepsze wzmocnienie dla drużyny. Także to není ważne, do jakiej piątki wchodzi, ja uważam, że ważne jest, że jest.
Uważa pan też, że to będzie duże wzmocnienie teraz dla Pasów w tych playoffach?
Tak, Dawid pokazał swoją jakość w tamtym sezonie, a jestem przekonany, że to będzie takie same wzmocnienie jak w ostatnim sezonie.
Trenerze, przed wami ostatni mecz i playoffy. Ostatni mecz i playoffy to będzie kilka trudnych meczów.
No tak, dzisiaj w podstawie ten mecz, miejsca są ustalone, najważniejsze jest go w normalnym sposób zagrać, dograć, bez kontuzji. No, 4 dni przerwy, a w niedzielę rozpoczynamy playoff. Pierwszy mecz u siebie, zapraszam kibiców, bo zawsze nam pomagali, myślę, że nam pomożą i teraz, a ja oceniam szanse w tym pojedynku na 50 na 50.
Trenerze, właśnie z Unią już jesteście w tych playoffach, więc w sumie dla jednej, dla drugiej drużyny gracie dla kogoś w sumie teraz.
No my gramy tylko ten mecz se musi odbyć. No. Ten mecz se musi odbyć, ale już jsem powiedział na początku, że najważniejsze bez kontuzji, aby wszyscy byli zdrowi, a wszyscy mogli grać playoffy.
Trenerze, ostatnie pytanie, ten doping tutaj na trybunach ostatnio w meczu z Jastrzębiem, to was gdzieś tam uskrzydliło chyba w tej trzeciej tercji.
Tak zawsze powtarzam, że kibice mają duży wpływ na naszą grę. Czym więcej ich jest, tym lepiej się zawodnikom gra. Jest atmosfera, mobilizacja. Jeżeli był komplet, jest to idealne. Mam nadzieję, że będzie w niedzielę, że i zawodnicy, i kibice po prostu wydają ze siebie wszystko, aby po prostu ten pierwszy mecz się skończył tak, jak sobie życzymy, aby punkty zostały w Krakowie.
Czego trenerowi życzyć? Bezkontuzjowanego ostatniego dzisiejszego meczu?
No tak, tak chyba najlepiej, aby wszyscy byli zdrowi. To jest najważniejsze.